Zdarzyło się to w czasach, gdy zniszczono pierwszą świątynię jerozolimską, a okrutna wojna zrównała z ziemią Jerozolimę. Przez to życie jej mieszkańców stało się pasmem udręk. Przygnębiony rabin Oniasz jechał właśnie na grzbiecie wielbłąda w stronę tego nieszczęśliwego miasta. Był on w podróży już od wielu dni i ledwo trzymał się na nogach ze znużenia. Niemal omdlewał też z głodu, ale mimo to nie wyjął ani jednego daktyla z kosza, który ze sobą nosił, ani nie upił nawet łyka z pełnego wody bukłaka przymocowanego do siodła. Być może spotkam kogoś, kto będzie potrzebował ich bardziej niż ja, mówił rabin sam do siebie. A wszędzie, gdzie nie spojrzał, widać było tylko spustoszenie. Któregoś dnia, kiedy był już blisko celu swej podróży, spotkał człowieka, który pod wzgórzem sadził drzewo karobowe. Chaldejczycy zniszczyli moją piękną winnicę i wszystkie pola, powiedział rabinowi. Muszę więc znów coś zasadzić, by ziemia odżyła. Jeszcze smutniejszy niż przedtem Oniasz wspiął się na szczyt wzgórza i spojrzał przed siebie. Widać było stamtąd całą Jerozolimę, ale nie była ona już tym pięknym, wspaniałym miastem co dawniej, z mnóstwem kopuł i wieżyczek, w których każdego ranka odbijały się pierwsze promienie słońca, tylko ogromnym pasmem ruin i zgliszczy. Oniasz padł na ziemię i gorzko zapłakał. Nie był w stanie dostrzec ani jednej żywej istoty, a miasto, nad którym właśnie zaczęło zachodzić słońce, przypominało mu w tym momencie ogromne cmentarzysko. Biada mi, biada! Zawołał. Mojego Syjonu, mojego pięknego Syjonu już nie ma. Czy jeszcze kiedyś się odrodzi? Potrzeba co najmniej stu lat, by wrócił do dawnej świetności. I patrzył tak na zrujnowane miasto, aż w końcu słońce zaszło i zapadły ciemności. W końcu wyczerpany Oniasz oparł głowę o leżącego obok wielbłąda i zapadł w głęboki sen. Srebrny księżyc spokojnie przemierzył nocne niebo, a potem zbladł o świcie. Promienie porannego słońca padły wprost na głowę rabina, ale nie zdołały go zbudzić. Przeminął kolejny dzień. Noc okryła świat ciemnym baldachimem, a potem znów wzeszło słońce, ale Oniasz wciąż spał. Dni zmieniły się w tygodnie, tygodnie w miesiące, a miesiące w lata. Czas wciąż biegł naprzód, ale rabin Oniasz się nie przebudził.
Nasiona, które przywiał wiatr albo ptaki przyniosły w dziobach, wykiełkowały, zapuściły korzenie i w końcu stały się gęstymi krzewami, które otoczyły śpiącego niczym mur. Natomiast z daktyla, który wypadł rabinowi z koszyka, z biegiem czasu wyrosła wysoka palma, rzucająca cień na uśpionego mężczyznę. Tak minęło sto lat. Nagle Oniasz poruszył się, przeciągnął się i ziewnął. W końcu zbudził się ze snu. Zdumiony rozejrzał się wokół. To dziwne, wymamrotał. Czy wczoraj wieczorem nie zasnąłem na wzgórzu, z którego widać było Jerozolimę? Jak to możliwe, że teraz leżę w cieniu wysokiej palmy daktylowej? I skąd wzięły się te wszystkie zarośla wokół mnie? Potem z ogromnym wysiłkiem stanął na nogi. Och, jak bolą mnie wszystkie kości! Wykrzyknął. Zdecydowanie zbyt długo spałem. I gdzie jest mój wielbłąd? Rabin zamyślił się i zaczął gładzić swoją brodę, a wtedy aż krzyknął z przerażenia. Co się stało? Dlaczego broda sięga mi niemal do stóp? I kiedy stała się śnieżno-biała? Znowu chciał usiąść, ale siedzisko natychmiast rozpadło się pod jego ciężarem. Kiedy Oniasz mu się przyjrzał, zobaczył, że składa się ono z samych kości i rozpoznał szkielet wielbłąda. To musi być mój wielbłąd, powiedział. Czyżbym naprawdę spał tak długo? Siodło i torby też już dawno zgniły. Ale co to? Mówiąc ostatnie słowa, wziął do rąk bukłak i koszyk z daktylami. Prędko przekonał się, że i woda, i owoce wciąż są świeże. To na pewno cud, stwierdził rabin. To znak, że powinienem ruszyć w dalszą drogę. Jaka szkoda, że Jerozolimę zrównano z ziemią. Rozejrzał się wokół i zdumiał się jeszcze bardziej, ujrzawszy, że w tak przedtem jałowym miejscu rosło teraz mnóstwo drzew karobowych. Przypominam sobie człowieka, który wczoraj sadził takie drzewo, powiedział do siebie. Czy naprawdę było to zaledwie wczoraj? Potem odwrócił się i spojrzał przed siebie, a wtedy wydał okrzyk zdumienia. Zobaczył bowiem skąpane w promieniach słońca wspaniałe miasto, pełne pięknych budowli i wież, otoczone przez żyzne pola i winnice. Jerozolima żyje! Zawołał. To musiał być koszmar, tylko śniło mi się, że została zniszczona. Dzięki niech będą Najwyższemu.
I pobiegł przez równinę w kierunku miasta, najszybciej jak potrafił. Gdy przekroczył bramę, ludzie zaczęli dziwnie na niego patrzeć i wytykać go palcami, a dzieci biegały za nim i wyzywały go słowami, których nie rozumiał. Oniasz jednak nie zwracał na to uwagi. Zatrzymał się dopiero na skraju miasta i zapytał jednego z przechodniów. Powiedz mi, ojczulku, który z tych domów należy do rabina Oniasza? Musisz być niespełna rozumu, skoro nazywasz mnie ojczulkiem, odrzekł tamten. W porównaniu z tobą wydaję się niemal dzieckiem. Wokół przybysza prędko zebrał się tłum gapiów. Czy nie wspomniałeś imienia rabina Oniasza? Spytał jeden z nich. Znam kogoś, kto miał dziadka o takim imieniu. Zaraz go tu sprowadzę. Po czym pobiegł gdzieś, a niedługo potem przyprowadził mniej więcej osiemdziesięcioletniego mężczyznę. Kim jesteś? Zapytał go Oniasz. Na imię mi Oniasz, padła odpowiedź. Nazwano mnie tak na cześć mojego czcigodnego dziadka, który sto lat temu, niedługo po tym, jak zburzono pierwszą świątynię, przepadł bez wieści. Sto lat! Wymamrotał Oniasz. Czyżbym naprawdę spał aż tak długo? Na to wygląda, odpowiedział drugi Oniasz. Od tego czasu odbudowano już naszą świątynię. Więc to jednak nie był sen, powiedział starzec. Starego Oniasza zaprowadzono do domu jego wnuka. Od tej pory wszyscy byli dla niego uprzejmi, ale to jak mówili i zachowywali się, a także ich stroje i zwyczaje, były dla niego czymś obcym i dziwnym. Natomiast niemal każde słowo Oniasza wywoływało salwy śmiechu. Jesteś dla nas jak przybysz z innego świata, mówili jego sąsiedzi. Nie potrafisz mówić o niczym, prócz rzeczy dawno minionych. Któregoś dnia wezwał swojego wnuka. Zaprowadź mnie do miejsca, gdzie niegdyś zapadłem w sen, poprosił go. Być może tam znów uda mi się zasnąć. Nie należy do tego świata moje dziecko. Jestem tu obcy i czuję się samotny, więc chętnie opuszczę to miejsce. I zabrał ze sobą bukłak z wodą oraz koszyk wciąż świeżych daktyli, po czym udał się w miejsce, gdzie przespał sto lat. Tam zaczął prosić Boga, by ten obdarzył go spokojem, a jego modły zostały wysłuchane. Oniasz zasnął po raz drugi, ale tym razem nie przebudzi się już na tym świecie.